szesnastego lutego dwa tysiące czternastego roku na terenie Komendy Powiatowej Policji w Gnieźnie zmarł zatrzymany trzydziestoletni mężczyzna. Sprawę jego śmierci bada prokuratura. Mężczyzna został znaleziony leżący na chodniku przy placu dwudziestego pierwszego stycznia w sobotę wieczorem piętnastego lutego. Jak twierdzi policja, mężczyzna był nietrzeźwy.
Mężczyzna ten został zatrzymany do wytrzeźwienia i przewieziony do siedziby gnieźnieńskiej komendy i osadzony w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych. Wcześniej, przed osadzeniem, mężczyzna ten został jeszcze zawieziony do szpitala, gdzie wykonano badanie lekarskie. Lekarz nie miał przeciwwskazań do jego osadzenia.
Po północy mężczyzna zaczął uskarżać się na bóle w klatce piersiowej. Do zatrzymanego wezwano lekarza, który nie stwierdził zagrożenia życia ani przeciwwskazań do dalszego przebywania w izbie zatrzymań.
O godzinie siódmej rano policjant pełniący służbę pomieszczenia dla osób zatrzymanych zauważył, że trzydziestolatek nie daje oznak życia. W związku z powyższym został wezwany lekarz, który stwierdził zgon mężczyzny.
Ciało zmarłego zabezpieczono i zostanie ono poddane badaniom w Zakładzie Medycyny Sądowej w Poznaniu. Śledztwo w sprawie zgonu mężczyzny na terenie gnieźnieńskiej komendy prowadzi prokuratura rejonowa w Gnieźnie.